Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Reya Jeha, a to jest podcast Czarownicy. Witam Was bardzo serdecznie w trzecim już sezonie podcastu, w którym czytam moje wpisy z bloga i troszeczkę je komentuję. Dzisiaj czas na wpis z maja 2023 roku. Ocenianie. Stworzyliśmy świat, w którym jest nam niewygodnie. Uwiera, gryzie, ciśnie, nie pozwala na swobodne oddychanie. Wymyślamy przepisy, normy, jeszcze więcej norm, etykiety. A gdy z przerażeniem odkrywamy, że do nich nie pasujemy, za wszelką cenę staramy się dopasować. Żyłam tak przez wiele lat. Próbowałam dopasować siebie i swoje dzieci. O zgrozo zdanie ludzi dookoła było ważniejsze niż moje uczucia i emocje. Nie byłam w stanie słuchać dzieci, a tym bardziej stanąć w ich obronie. Nie mogłam dać im czegoś, czego sama nie miałam. Brakowało mi własnego zdania, umiejętności stawiania granic. Nie wiedziałam, kim naprawdę jestem. Czułam za to, że nie pasuję i nie mogę być sobą. To była moja prawda. Świat widziałam jako straszne miejsce pełne nieprzychylnych ludzi, katastrof, morderstw, niesprawiedliwości, biedy, chorób, śmierci, mroku. Czy taki był naprawdę? Czy na swojej drodze spotkałam tylko i wyłącznie ludzi, którzy mi źle życzyli? Oczywiście, że nie. Dookoła mnie było bardzo dużo życzliwych osób. Tylko nie potrafiłam ich dostrzec. Byłam w trybie walki o przetrwanie. Nic się nie liczyło, tylko moje cierpienie. Nie zauważyłam dobrych aniołów wyciągających w moją stronę pomocną dłoń. Nie czułam otulających mnie ramion. Każdy gest dobroci odbierałam jako atak. Zalewał mnie żal, rozgoryczenie, złość. Nic z tym nie robiłam, poza przyklejeniem sztucznego uśmiechu. Kiedyś uwielbiałam etykiety. Nie lubiłam siebie, bardzo surowo się oceniałam i wszystkich innych dookoła także. Powtarzałam sobie, że jestem leniwa, głupia, smutna, gruba, biedna, nieszczęśliwa, samotna, opuszczona. Nie stać mnie na to, nie potrafię tego zrobić. O swoim synu mówiłam chorujące dziecko z niską odpornością, niepełnosprawne, krzykacz, terrorysta, o córce uparta, pyskata, o słabym zdrowiu. Ludzi, którzy żyli inaczej niż ja, szczerze nie cierpiałam i bardzo chętnie wytykałam każde, nawet najmniejsze potknięcie.
A podświadomość słuchała i wszystko, co przez długi czas powtarzałam, stawało się moją rzeczywistością. Przyciągałam mrok, bo nim byłam. Obiektywnie świat się nie zmienił. Nadal wydarzają się różne rzeczy. Zmieniło się za to moje spojrzenie. Jest w nim więcej empatii, współczucia, spokoju, dobroci, zrozumienia. Zmieniłam się. Zyskałam luz, miłość i spokój. A wystarczyło pokochać i wybaczyć sobie samej. Pozwolić żyć pełnią życia, zmienić perspektywę, przestać surowo oceniać siebie i innych. Jestem kreatorką życia. I ode mnie zależy, co będę tworzyć i w jaki sposób widzieć świat i na niego reagować. Wybieram akceptację, miłość, spokój, dobro, radość, luz i różnorodność. I tutaj kończy się wpis. Czy coś się zmieniło od tego czasu? Nie. I tak. To zależy. Moje ulubione powiedzenie. To zależy. Nie zmieniło się nic, bo nadal patrzę na świat, znaczy nadal uważam, że to, jak patrzysz na świat, zależy od ciebie. Że możemy postawić 10 różnych osób, pokazać im to samo i każda będzie myślała co innego i czuła co innego. A jest to zależne od doświadczeń, przekonań, od pracy nad sobą, od mindsetu, no od wielu, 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 wielu różnych rzeczy. I nie mam zamiaru mówić komuś, jak ma żyć, bo kimże ja jestem, żeby mówić komukolwiek, jak ma żyć. Mogę mówić tylko i wyłącznie o sobie, bo w swoim życiu jestem ekspertem. Jestem ekspertem od siebie, od bycia sobą. Nigdy nie byłam nikim innym i nie będę. Znaczy, może będę w innym wcieleniu, ale nie teraz. Więc nie wiem, co przeszedłeś, nie szłam w twoich butach, więc też nie powiem ci, co masz robić i jak się masz zmienić. Bo ja tego po prostu nie wiem. To, jeżeli chcesz, możesz odkryć samodzielnie, jeżeli jesteś gotowy na tę drogę. Świat się nie zmieni, ale ty możesz. A jak ty się zmienisz, z dużą dozą prawdopodobieństwa ludzie dookoła ciebie też zaczną się zmieniać. I jest duża szansa, że będzie ci się żyło coraz przyjemniej. Nie mówię, że łatwiej, bo początki nie są łatwe. Tak czuję, przynajmniej u mnie nie były. I gdy pisałam te słowa, to bardziej pisałam je ze stanu umysłu niż z doświadczeń, bo jeszcze nie wszystko tak czułam. Później poczułam mocniej i były momenty, że bardzo chciałam przed tymi uczuciami uciec, nie przeżywać ich, nie dożywać, ale zrobiłam to, bo z tej drogi moim zdaniem już nie ma ucieczki, nie ma odwrotu. Gdy decydujesz się na dorosłość, dojrzałość, Na życie w zgodzie ze sobą, na autentyczne życie, na pokazywanie się tego, kim naprawdę jesteś, na wypełnianie planu swojej duszy. To mimo, że bywa ciężko, mimo, że bywa trudno, mimo, że czasem trwa to dużo dłużej niż sobie zakładałeś pierwotnie, to już nie chcesz wrócić do przeszłości. Nie chcesz wrócić do kiedyś. Nie wspominasz jej z żalem i och, kiedyś to było, chciałbym tam wrócić. Tylko żyjesz tu i teraz. Nie wiem, jak macie wy, bo was nie znam. Jeżeli chcecie się tym ze mną podzielić, oczywiście zapraszam do komentowania lub do napisania maila rejajecha@gmail.com, ale nie trzeba. No i tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Czarownicy. Do usłyszenia. Pa, pa.